Był typem cichego wojownika, który pochodząc z biednej rodziny w São Paulo, wyruszył w świat, by stać się kimś większym. Gerson Brenner zaczynał jako prosty model, chodził po małych brazylijskich scenach i desperacko szukał swojego miejsca w świecie. Europa przyniosła mu jedynie chłód i rozczarowania, ale po powrocie do Brazylii w końcu znalazł reflektor, który na niego czekał. Dzięki Rainha da Sucata i późniejszym rolom stał się twarzą znaną milionom, mężczyzną, którego przyszłość lśniła jak świeżo zapalone światło sceniczne, zanim wszystko runęło. Gerson i złoty punkt zwrotny stał u progu czegoś większego niż wszystko, o czym kiedykolwiek marzył. Kiedy łowcy talentów z Globo go zauważyli, mężczyzna, który wcześniej grał tylko role drugoplanowe, nagle stał się obietnicą. Przełom nastąpił wraz z Rainha da Sucata. Gerson Giovanni stał się nie tylko postacią, ale symbolem tamtych czasów. Czarujący, obecny, charyzmatyczny. Publiczność go pokochała, a branża otworzyła mu drzwi, które wcześniej były zamknięte. Każda nowa rola przynosiła mu więcej szacunku, więcej uznania, więcej przyszłości. Między sceną, planem filmowym a wirującym życiem telewizyjnym zaczął budować karierę, która wydawała się stabilna i błyskotliwa. W Deus Nos Acuda, a później w Rekord i Manchete zawsze znajdował sposoby, by na nowo się odkrywać. To był okres, w którym przyjaciele, koledzy i krytycy zgodnie mówili, w końcu nadeszła jego godzina. Jego nazwisko było synonimem wzniesienia, siły, marzenia o przetrwaniu pomimo wszelkich przeciwności. Nikt nie przypuszczał, że całe to światło wkrótce zamieni się w ciemność. Szybko, brutalnie i ostatecznie. Noc, w której wszystko runęło. Był siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Noc, której nie powinno być w żadnej linijce jego życia. Gerson jechał sam rodowią Ayrton Senna, zmęczony, ale zadowolony po dniu pełnym obowiązków. Dwie przebite opony zmusiły go do zatrzymania. Moment, który wydawał się banalny, a jednak miał zmienić całe jego przeznaczenie. Droga była ciemna, pusta, niesamowicie długa. Gdy pochylił się, by zmienić oponę, z ciemności wyłonili się uzbrojeni mężczyźni, bezszelestni, zdeterminowani, bezlitośni. Jeden strzał z pistoletu kalibru trzydzieści osiem trafił go w głowę. Dźwięk zaginął w oddali nocy, ale jego życie runęło jak domek z kart. Leżącego na asfalcie, nieprzytomnego, bezbronnego, znaleźli go dwaj przejeżdżający kierowcy ciężarówek. Iskra przypadku, która stanęła między życiem a śmiercią. Nikt nie mógł wtedy pojąć, że ta krótka chwila na poboczu drogi oznaczałaby koniec jego kariery, jego wolności i jego dawnego ja. Walka w ciszy. Gdy syreny w końcu umilkły, a drzwi karetki się zamknęły, dla Gersona rozpoczęła się walka, której nikt nie chciał stoczyć.
Leżał bez ruchu w Santa Casa de Jacareí, mężczyzna, który jeszcze kilka godzin wcześniej był pełen życia. Strzał przeszył lewą stronę jego czaszki. Uszkodzenie było tak poważne, że lekarze ledwo ośmielali się mówić o nadziei. Raporty zamieniały się w modlitwy, korytarze w miejsca pełne niepewności. Fani stali na zewnątrz, szukając znaku, podczas gdy w środku maszyny utrzymywały jego ciało przy życiu. Każde badanie przynosiło nowe obawy, każdy poranek nowe wątpliwości. Gdy został przeniesiony do szpitala Albert Einstein, specjaliści potwierdzili to, czego nikt nie chciał słyszeć. Utrata masy mózgowej była ogromna, nieodwracalna, droga powrotna niewyobrażalnie długa. Szesnaście dni leżał w śpiączce, otulony ciszą, która wydawała się drugim umieraniem. Jednak w samym środku tej ciemności, jakby pozostały jeszcze niewidzialne nici, wykazał pierwsze drobne reakcje, ledwo widoczne, ale wystarczające, by nikt już nie ważył się stracić nadziei. Między odrodzeniem a stratą, kiedy Gerson ponownie otworzył oczy, nic nie było takie jak wcześniej. Jego ciało reagowało powoli, jego umysł walczył, jakby musiał przyzwyczaić się do nowego życia, takiego, którego nigdy nie wybrał. Po prawie czterdziestu dniach w szpitalu rozpoczął się etap żmudnej rehabilitacji, fizjoterapia, ćwiczenia mowy, stała kontrola medyczna. Pośród tego bólu los przyniósł mu jednak małe światełko. Dwa dni wcześniej urodziła się jego córka Vitoria Carolina. Rozpoczęło się nowe życie, podczas gdy jego własne leżało w gruzach. Jednak radość natychmiast wymieszała się z gorzkimi decyzjami. Jego żona Denise, sama wyczerpana i matka noworodka, została zwolniona z opieki nad nim na mocy decyzji sądowej. Nie mogła jednocześnie sprostać potrzebom ciężko rannego mężczyzny i niemowlęcia. Wielu ją potępiło, ale później otwarcie o tym mówiła. Nie działała z egoizmu, lecz z konieczności. Jego rodzina przejęła odpowiedzialność, podczas gdy on walczył dalej. Przeciwko paraliżom, blokadom mowy, utraconym zdolnościom, pustce, którą pozostawił strzał. Był to bolesny, ale jednak nowy początek. Trzy dekady w cieniu własnej przeszłości. Lata po zamachu ukształtowały życie, które niewiele miało wspólnego z dawnym Gersonem. Paraliż jednej strony ciała pozostał, ruchy stały się sztywne, niepewne, zależne od stałej pomocy. Nie mógł już chodzić, jeść ani mówić jak wcześniej. Potem przyszło zapalenie płuc. Punkt zwrotny, który jeszcze bardziej go cofnął. Po serii ciężkich napadów drgawek ostatecznie stracił zdolność połykania i odtąd był karmiony przez sondę żołądkową. Sześć posiłków dziennie, ściśle kontrolowanych ciało, które mogło funkcjonować tylko wtedy, gdy mu o tym przypominano.
Jego dni składały się z fizjoterapii, aby przeciwdziałać zastojowi, z terapii mowy, aby odzyskać choć fragmenty głosu oraz z niekończących się rutyn, które miały spowolnić postęp uszkodzeń. Opiekunowie zmieniali się, pomagali mu siadać, oddychać, po prostu być. Każdy oddech był świadectwem tego, że wciąż żyje. Ale mężczyzna, który kiedyś podbijał sceny i studia telewizyjne, żył teraz za zamkniętymi drzwiami, z dala od kamer i aplauzu. Miłość, która została, gdy świat odszedł. W czasie, gdy wielu powoli wycofywało się z jego życia, pojawiła się kobieta, która pozostała, gdy reszta świata szła dalej. Marta Mendonça początkowo była częścią zespołu rehabilitacyjnego, ale zanim cokolwiek mogło się między nimi narodzić, z etyki zawodowej przekazała jego przypadek w inne ręce. A jednak coś pozostało. Spojrzenie, ciche zrozumienie, które opierało się wszelkim zewnętrznym osądom. Wiedziała, co to znaczy pozostać u boku mężczyzny, którego życie było naznaczone zależnością, bólem i nieskończoną cierpliwością. Jej własny brat zerwał kontakt. Znajomi szeptali, ale Marta nie ustąpiła. Porzuciła pracę i codzienne życie, by być z nim dniem i nocą. Znała jego lęki, jego nieliczne słowa, jego gesty, które mówiły więcej niż całe zdania. Dla wielu jej poświęcenie wydawało się niezrozumiałe, ale dla niej była to po prostu miłość, nie miłość blasku, lecz miłość, która pozostaje, gdy nic już nie świeci. W niej Gerson znalazł coś, co świat mu odebrał. Bliskość, trwałość i cichą pewność, że nie idzie przez ciemność sam. Dziedzictwo ciszy. Dziś Gerson Brenner żyje w odosobnieniu w São Paulo. Mężczyzna, którego ciało naznaczone jest trzema dekadami bólu, terapii i niepowstrzymanych strat. Siedzi na wózku inwalidzkim, jest karmiony przez sondę, zmaga się z napadami drgawek i nawracającymi infekcjami dróg oddechowych. A jednak pozostaje czujny, obecny, świadomy. Mówi gestami, spojrzeniami, małymi ruchami, które pokazują, w nim wciąż żyje wola, która nigdy nie została całkowicie złamana. Publicznie wielu kolegów wyraża współczucie, wspominając jego talenty, czasy, gdy dla milionów był znajomą twarzą. Jednak w ciszy jego rodzina narzeka, że wizyty stały się rzadkie, że blask branży telewizyjnej zniknął szybciej niż rany po jednym strzale. Wymiar sprawiedliwości ponownie dopadł sprawcę, ale dla Gersona to nic nie zmieniło. Ani nienawiść, ani zemsta nie mogły mu zwrócić jego dawnego życia. Pozostało dziedzictwo, które nie składa się z ról czy nagród, lecz z cichego świadectwa ludzkiej kruchości.
Człowiek, który kiedyś stał w świetle, żyje teraz w cieniu, ale jego historia przypomina, jak cienka jest naprawdę nić między sławą a zapomnieniem. U kresu jego podróży nie ma aplauzu, nie ma sceny, tylko cichy oddech mężczyzny, który stracił więcej niż słowa są w stanie wyrazić. Lecz w tej ciszy tkwi waga, której nikt nie może zignorować. Gerson Brenner przypomina nam, jak szybko życie może się załamać, jak sława wyparowuje, jak prawdziwa siła staje się widoczna dopiero wtedy, gdy wszystko inne znika. Jego historia to nie skandal, nie sensacja, to lustro. Ciche dziedzictwo o kruchości, nadziei i odwadze, by oddychać dalej, nawet gdy światło dawno zgasło.